Cześć, witajcie! Tutaj M T M, a to kolejny odcinek naszej serii. Wyklikajmy w Dead Space'a trójkę. Mm, Dead Space'a trójkę z M T M. No i kontynuujemy naszą serię. Jak m-, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to was serdecznie zapraszam, ponieważ wszystko tam wyjaśniłem, czemu jestem sam, a nie z Flowem. Dobra, ci, którzy czekają na ten odcinek, będą wiedzieć oczywiście, że ym, skończyliśmy w tym miejscu i wylądowaliśmy na planecie y, zimnej i szukamy Eli. I nasza, mm, nasze, nasze ciało traci cały czas temperaturę, więc musimy podchodzić do ognia, żeby jej nie stracić, bo zginiemy. Logiczne chyba. Albo nie. Dobrze. Tutaj nawet nie wiem, gdzie iść. Kurde, nie wiem, gdzie iść. Czy tam, czy tam. Dobra, bardzo wolno idzie, więc... O, widzicie, temperatura się wzros-, rośnie, jak jesteśmy przy ogniu. I nawet śnieg. Takie szczegóły dopracowane, że...
Oh, the fires. They'll be warm.
Wytyfy.
It's the fires. Stay near the fires.
Hmm, ciekawe. Śnieżno tu trochę. Właśnie powiedział, że jak podchodzisz do my do ognia, ale wcześniej był jakiś dziwny pisk. No, co to było? W ogóle okej. Kurde. Trochę się dzisiaj nie najlepiej czuję. Ale z-, robię dla was odcinek. Mam nadzieję. Wczoraj się jeszcze gorzej czułem, więc dzisiaj mnie po prostu łeb boli. Hmm. O, no chodzę wreszcie normalnie, a nie pięć milimetrów na sekundę. Znaczy na kilometr. <laughs> Nieważne. A, o matko, ktoś do mnie dzwoni, poczekajcie. Znaczy nie czekajcie, po prostu cięcie. No i wróciliśmy. I już wróciliśmy. I mamy ładne widoczki na góry.
Ellie, no.
No! No! O kurde, ja miałem cały czas... O fuck. Ja nie zmienim... Ja nie zastopowałem, dlatego mam cały czas temperaturę słabszą. Fuck. Fail. O, podnoś się, klika i spamujemy E. Fail? <laughs> Aha, okej. Tego nie było.
No, e, klikam. Dobrze. Teraz przeżyłem. Wcześniej mnie zgniotło. O, krewka mam. Fuck. No nie.
Ellie!
Znowu bym zdechł. Mogę biec.
Ellie, are you there?
Mogę biec. Czemu tak wolno lazłem? O, mamy tutaj jakieś amunicję. Ciekawe. No to idziemy dalej. Jakieś tutaj... Znowu będę szedł wolno. A mogłem wtedy biec, jaki fail. <clears throat> Sorki. Dead Space. Tutaj mamy... O, mamy amunicję. Tutaj klimaty podobne. O, tam mamy coś ciekawego. Dziękuję. I tutaj przez tą wąską cieśninę musimy iść. Mm, mamy dobrą temperaturę ciała, więc nie musimy się martwić. Coś mam Walliego? Mam Walliego. O! Aha. Wally. Hmm, w śniegu. Dobra. Dosyć wygłupów z Wallim. Idziemy dalej. I znowu śnieg. Sypie nam w oczysko. O, już mamy tutaj mm, jakby kawałek y, z tego statku, połowy statku, który była Eli. To nie Eli. A tu mamy coś ciekawego. Patrzcie. Musimy poczekać. Tutaj mamy skrzynkę. Przyda się. Dobra. Może się załadowało? Załadowało. Musimy poczekać trochę.
Isaac, if you find this... God, I Ellie, come on! We're freezing to death out here! I'm coming! We're on our way to find some shelter. But I'm gonna leave you this trail of flares.
The man's dead, Ellie. Let's go.
Isaac, please, be alive.
Come on.
Aha, no i teraz wiemy, yy, co się stało, że Eli żyje. Oni myślą, że my nie żyjemy. Musimy iść za czerwonymi racami, żeby... Yy, mm, mm, bo Eli zostawiła właśnie te race. Tutaj się kończy, o Matko Święta. A co to było? Jezus Maria, la... la... To była chwila strachu. Albo chwila Chwila, na którą wszyscy czekali.
Ellie.
O, ciekawe.
Come in.
Krajobrazy. Bardzo ciekawe. Gdzie tutaj mamy racę? Nie ma tu racy, więc dalej idziemy. Hmm, tu mamy racę, ciekawe. I tam na razie jest cicho i bezpiecznie. O, i tu mamy ostatnią racę i wchodzimy na górę. Nie chcę jeszcze wchodzić, tu są skrzyneczki. Chcę je zniszczyć. No, fuck you. Frajerzy. Jaki frajer. Dobra, wchodzimy. Ym, no i, no i wchodzimy po drabinie, tak naprawdę to nic się ciekawego na razie nie wydarzyło. No, teraz jesteśmy na wysokości. Hmm. Na razie bezpotworowo. Rsio, Rysio, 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 Rysio. No otwórz się. O, działa. Ja pierniczę, działa. O. Teraz nam temperatura, temperatura stoi, ale, ale, ale możemy włączyć silnik i wtedy zaczynamy automatycznie się ogrzewać, więc yy, yy, nie jest źle. Przy okazji odpali się nam bench. Bench? Bench? Nie działa. O, działa. Bench. Znowu Eli? O, ciekawe. Ale nie chcę nic craftować nowego, bo to mi wystarczy.
Ellie! Is that you?
Idziemy dalej. Znowu na Rsio. Rysio. O, winda. Ciekawe. Lubimy windy. Połowa gry to windy. Lubimy połowę gry, że są windy. Hmm. Wygląda to może trochę niebezpiecznie. Rysio, dobra. Idziemy tutaj parkury, ćwiczymy. Tu z tyłu mamy coś ciekawego. A to jest upgrade. Coś tam do damage'a i coś tam, coś tam. O, Matko Święta. To mogłoby być niebezpieczne. O. Co to za jęki? Hmm. Ciekawe. Gdzie my mamy iść? O to! Jezus, wiedziałem, że to za chwilę będzie. Za chwilę będą potwory. Ole mu łeb fajnie odciąłem. Co on robi? O fuck, fuck, fuck and... O, jest. Następny.
Spadaj stąd. No dobra, zdech. Jezus Maria. Krwawi. Dobra, zdech. Chły. Potwory. No wreszcie coś ciekawszego się zaczęło dziać. Podejrzewam, że mamy wejść na drabinę. Więc właśnie to wykonujemy. Body temperature. O, tutaj jest coś ciekawego. Hmm, ale myślę, że tutaj nie powinniśmy przychodzić. Tutaj... O, ale artefakt mamy. No, może, może... Może jednak nie na drabinę. <coughs> Temperatura mi się kończy. Więc muszę szybko się w jakiś ogień zaopatrzyć. Biegnę, biegnę. Jak dobrze pamiętam, tu coś wyskoczy. Żygać jeszcze na dodatek, fajnie. Może się trochę podleczę. Dobra, nie żyję. Jopo! Jezu, co one robią? One jakieś tańczą jakieś. O kurde, mało. O, tutaj już jest bezpiecznie, więc nie musimy się bać, bać. Temperatura cały czas spada, jesteśmy bezpieczni. Ha, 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 bezpieczeństwo. Wow, zgubiłem się. Dobra, następny silnik włączę, włączymy sobie. Trzeba przyciskać E.
You're listening to Aloha Station.
No i już temperatura wzrasta.
Just a friendly reminder from H Q, be sure to have your ration card stamped after every meal.
Coś tam pierniczą, ale ja idę dalej. Nie ma sensu czekać. O, i tutaj mamy już... Tutaj już słyszymy potwory. A, jak to nie trafiło go? Przeleciało go po prostu. Trole. Kolejni. Ale tym razem go trafiło i jeb! A, nie do końca. What the fuck? A, jecha. Dobrze. Potwory? Nam nie są straszne. Chłe, chłe, chłe. Idziemy dalej. O, słyszę Woliego. Gdzieś w tym miejscu. Kurde. O, co to jest? Aha, raca. O, pięknie. Tutaj jest miejsce na Woliego. Bardzo dobrze. Mm, jakoś tu dziwnie tak pusto. Mrsio, gdzie jest Rysio? Fuck. Fuck! What the fuck? O, wyskoczył tak. Zdechaj. Za mną nikogo nie ma?
Pusto tak dziwnie. Nie wiem, gdzie iść. Wiedziałem, bo już się coś tam... No, no nie! No naprawdę, ile was jest? No srysio, przestańcie mnie. O, dwóch zarazem, wow. Achievement get. Hmm, ten odcinek będzie trochę dłuższy niż tamten. Poniedziałkowy. What the fuck? What the fuck? Coś za mną. Zdychaj, psie. What the... Matko święta, ile tu... Ja nie pamiętam tych lokacji. Wale potwory. Gdzie ja? No zasrane. No kurde, ile was będzie? No. Frajerzy! Dobra, zdechli. Ale moja temperatura nie jest zbytnio... Fuck. Nie wiem, gdzie iść kompletnie. O! O, pamiętam już tę lokację. Dobra, jesteśmy wolni. Jesteśmy bezpieczni. Dobra, otwieramy, otwieramy szybko. Otwieramy. Sezamie, otwórz się. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Tutaj już nie musimy włączać silniki. I tutaj potrzebujemy odpowiedni kombinezon, żeby nas spuściło, więc musimy się cofnąć niestety. Fuck. Cofnąć i się cofnęliśmy. Otwieramy drzwi. O i tutaj od razu... What the fuck? Tutaj pamiętam gdzieś powinna być... O, tu jest lokacja. Jak fajnie. Tutaj musimy wejść. I... Kot mi miałknął. Kot... Czemu kot miauczy? Okej. <laughs> Okay. Typy. Lol. Dobra. O, tu mamy tego dziadka. No kurde, co z tym kotem? Cały czas miauczy. What the fuck?
Be dead.
<laughs> Śmieszne.
For a research facility up the ridge.
Heheheheszki.
We found snowsuits, but there weren't enough to go around, so I decided to stay behind.
Dziadek zginął. Czemu?
It might be more down in the basement.
Czemu?
Might be.
The elevator shot, and we heard something scratching around down there, so we didn't.
<laughs> We didn't check.
Coś tam gada, mój kot oszalał. Mm. Jezus Maria, co się z tym moim kotem dzieje? No cały czas miauczy, no. Tyfy. Tutaj mamy ząbki. Wiecie, ząbki takie. Bencha mamy najpierw. Hmm, a tam mamy ząbki, które musimy do jed-, jeden działa. Czego? Pieniędzy chce mój kot. Dobra. Hmm, może coś upgrade'ujemy? Sprawdzimy, czy coś jest fajnego, nowego. Hmm, może coś tam porobimy, żeby było jeszcze lepiej. No tu nic nie ma. O, tu możemy coś dodać. O, to na przykład, tu. To, a tu. Kurde. Fuck, no. To. Jest. Jest dobrze. Okej, jest. Trochę pokraftujemy. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, ciekawe. Kraftuję. Dobra, wychodzimy z tego bencha. I ciekawe... Nie, no, niczym się prawie nie różni, tylko trochę inna, inne jest wszystko troszeczkę. Mało, trochę tam zmieniłem. Dobra, ząbki wszystkie sobie tam przenieśmy, żeby było nam łatwiej i wracamy. No i myślę, że tak... Wytyfy. Ło, to, to, to fuck. Oj, a nie da się przez... Ciekawe, jakby teraz wyszedł. Ciekawe, co by się stało. Dobra, nie chcę próbować. Nie chcę próbować. Dobra. Trzeba dopasować odpowiedni... O, właśnie! Uuu, za pierwszym razem super. I dzwonimy po windę, lecz do windy wejdziemy w następnym odcinku, bo ten odcinek chciałem zrobić trochę krótszy, taki osiemnastominutowy, więc zapraszam was do jaki fa jaka facjata. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału oraz y, jeżeli y, no i ocencie film oraz y, skomentujcie go, bo to naprawdę y, pomaga. No dobra, no to cześć. Na razie i cześć.